Cześć! Jeżeli już napisałeś swój własny szablon w H T M L pięć i C S S trzy, przetestowałeś go pod różnymi przeglądarkami internetowymi, przetestowałeś go pod Internet Explorerem, wgrałeś swój szablon na serwer, wówczas nie pozostaje Ci nic innego jak sprawdzić poprawność napisanego kodu. I mówiłem Ci na początku kursu o takiej stronie W trzy C. Jest to bardzo ważna strona, ponieważ są tu standardy, wszystkie standardy H T M L i C S S-a, nie tylko tego najnowszego, ale my napisaliśmy szablon w naszej najnowszej wersji, dlatego jak widzisz, wchodzimy na stronę walidator kropka w trzy kropka org i tutaj wpisujemy adres naszej strony internetowej, bo w tej chwili to już jest strona internetowa, która została postawiona na subdomenie. Ty oczywiście możesz wgrać swoją stronę albo na domenę, albo na subdomenę. Jako że moja strona stoi na subdomenie, to kopiuję adres mojej subdomeny, w której umieszczony jest nasz szablon, który stworzyliśmy na potrzeby naszego kursu. Wklejamy tutaj adres naszej strony i klikamy check. I jak widzisz tutaj, jeżeli będziemy mieli zielone tło, oznacza, że nasz dokument H T M L został sprawdzony poprawnie pod kątem H T M L piątki. Jest to bardzo fajne narzędzie. Pamiętaj, że jeżeli będziesz miał tutaj jakieś błędy, wówczas będzie trzeba je poprawić. Ale jak widzisz, nie mamy tutaj żadnych błędów, dlatego wszystko jest ok. Możemy bić się o czołowe miejsca w wyszukiwarkach internetowych, ponieważ nasz kod jest jak najbardziej poprawny, wszystko gra, wszystko jest jak należy. Na zakończenie naszego kursu chciałem Ci podziękować za wytrwałość. Mam nadzieję, że obejrzałeś nagranie po nagraniu. Mam nadzieję, że wiele się nauczyłeś. Na zakończenie chciałem Ci pokazać, jaka jest różnica między statyczną stroną internetową, jaka niewątpliwie jest napisana w H T M L pięć i C S S trzy na przykład. Przejdźmy sobie jeszcze tutaj właśnie do naszego kursu katarzyna trochimiuk kropka p l. Właśnie tutaj kolejne nagranie po nagraniu tworzyliśmy poszczególne elementy naszej strony, statycznej strony internetowej, napisanej w H T M L pięć i C S S trzy. A teraz zobacz na mojego bloga praca bez szefa kropka p l. Widzisz, strona ta również początkowo musi zostać napisana w H T M L i C S S. Oczywiście jest ona napisana w H T M L-u piątce i w C S S-ie trójce, ale jest ona podstawiona pod C M S-a. I taka strona pod C M S-a jest bardzo wygodna, ponieważ osobne strony nie tworzy się oddzielnie w kolejnym pliku H T M L-a, nie musimy kodować kolejnych podstron w H T M L-u, tylko wszystko jest podstawiane w naszym panelu w C M S-ie.
Ale żeby taki panel C M S postawić, wówczas trzeba napisać szablon w H T M L pięć i C S S trzy. No i trzeba oczywiście go podstawić pod C M S a. No i trzeba tutaj znać kilka ważnych funkcji, funkcji dotyczących WordPressa, funkcji dotyczących kodu P H P. Dlatego mam nadzieję, że ten kurs jest tylko dla Ciebie wprowadzeniem do jeszcze większego poziomu, jeszcze większego levela, jaki na Ciebie czeka. Na zakończenie chciałem Ci pokazać, jak wygląda taki kokpit, taki panel zarządzania treścią. Tutaj już nie będziesz musiał nic kodować. Zobacz, to jest właśnie kokpit WordPressa, kokpit naszego C M S a postawiony na blogu WordPress. I zobacz, tutaj mamy możliwość instalowania różnych wtyczek, wtyczek do pozycjonowania strony, na przykład wtyczka All-in-One S E O Pack, wtyczka do płatności, wtyczka BetterPay. Możesz zarabiać na swoich kursach tak jak ja. Możesz oczywiście tutaj tworzyć statystyki, możesz dodawać odtwarzacze wideo, tak aby to profesjonalnie wyglądało, tak jak na moim blogu. Mam nadzieję, że Ci się podoba. Jak widzisz, możesz tutaj robić bardzo wiele ciekawych rzeczy w panelu C M S a. Jak widzisz, możesz ustawiać sobie daty, możesz dodawać nowych użytkowników do WordPressa. Na przykład jeżeli zrobisz jakiś kurs, ktoś go kupi na Allegro, wówczas będziesz mógł tutaj podesłać dane do logowania do Twojego WordPressa i ktoś będzie mógł również korzystać z Twoich kursów i na nich zarabiać. Co tu jeszcze jest takiego fajnego? Zobacz, jak tworzy się przykładowe strony. Zobacz, mój blog praca bez szefa kropka p l wygląda tak i tutaj na przykład mamy osobną stronę. Jeżeli taką stronę byśmy chcieli zbudować właśnie tak jak tutaj w szablonie H T M L pięć i C S S trzy, wówczas musielibyśmy taką stronę osobno kodować w H T M L-u. Wyobraź sobie, ile to jest pracy. A tutaj oczywiście wystarczy tylko ładnie podstawić nasz szablon pod C M S a i wszystko idzie z automatu. Zobacz, wejdźmy sobie do takiej strony jak szablon i struktura dokumentu. Widzisz, tutaj mamy szablon i strukturę dokumentu. Widzisz? Odpalamy i masz podgląd wizualny. I tutaj dodajesz sobie teksty, aktualizujesz i publikujesz je automatycznie na stronie i nie musisz się męczyć z kodem H T M L, bo zobacz, tutaj jeszcze mamy zakładki bryły, funkcja, funkcja liniowa, geometria, ta aktywna zakładka konstrukcja, o której Ci mówiłem. Jeżeli byś chciał tutaj zrobić właśnie osobne podstrony, czyli bryły, tutaj dodać jakiś tekst, jakieś obrazki, ewentualnie jakiś materiał wideo, wówczas musiałbyś tworzyć osobny szablon H T M L-a, żeby stworzyć takie osobne zakładki. Chyba widzisz, że jest to bardzo czasochłonne, dlatego tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że kurs H T M L pięć i C S S trzy przyda Ci się jak najbardziej, ponieważ najpierw musisz zbudować sobie fajną stronę internetową, sam musisz ją stworzyć na własny użytek, a później podstawić ją pod C M S-a, z automatu zarabiać pieniądze i oszczędzić linijki kodu na czas mile spędzony z rodziną, z dziewczyną i ze znajomymi. Jeżeli chodzi o kurs H T M L pięć i C S S trzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że po raz kolejny zostawiłem Cię z nutką niepewności i mam nadzieję, że będziesz chciał pogłębiać swoją wiedzę dotyczącą informatyki. Mam nadzieję, że będziesz chciał pogłębiać swoją wiedzę również w osobnym C M S-ie postawionym pod WordPressem. Dlatego poczytaj sobie o tej technologii, poczytaj o WordPressie, na pewno spotkasz się tam z wieloma pozytywnymi opiniami na jego temat. Jest to darmowy C M S i zapraszam Cię do kolejnego szkolenia. Dzięki, cześć.